Kiedy wanna, kiedy prysznic?
Inwestorzy, którzy mają dzieci, tak powiem, do 10 roku życia, do drugiej klasy podstawówki chcą mieć wannę, bo mówią tak: wie pani co, to jest taka moja godzina, ja tym dzieciom wrzucę tam gumowe kaczki, one pływają, a ja sobie wtedy przelecę przez cały Instagram. Mówią tak matki, <laughs> prawda, bo jest ta wanna. A już osoby, jak właśnie dzieci są takie samodzielne, że same mogą korzystać z łazienki, same się kąpią wieczorem, to już wszyscy natrysk. I potem te wanny są martwe, zbierają tylko kurz. I ja generalnie jako projektant, jak ktoś ma jedną łazienkę i na przykład już są dzieci w wieku takim szkolnym, samodzielne, na 100% mówię natrysk, nie wanna. Bo korzystanie z wanny, nawet z funkcją, że my mamy prysznic na rurce i możemy przekroczyć te 50-60 centymetrów wanny, wejść do środka i wziąć prysznic, dla mnie na przykład osoby, która miała 2 razy problemy z kolanami, jest niebezpieczne. Ja się czuję, czasami takie rozwiązania są w hotelach, że jest wanna, a w środku jest rurka z natryskiem. Więc jeżeli to jest jedna łazienka, to ja sugeruję, ten czas bardzo szybko leci, że te dzieci dorastają szybko i kierować się taką funkcjonalnością. Pod względem funkcjonalności, bezpieczeństwa natrysk i komfortu w ogóle użytkowania, bo jak mam tą wannę i nie mogę mieć natrysku i muszę ten natrysk brać w tej wannie, to nie jest to wygodne.
Mhm.
Ta wanna jest wąska, trzeba pamiętać o tym, że wtedy, jeżeli byśmy takie coś chcieli brać, to musi być wanna z płaskim dnem.
Tak, to jest jakiś kompromis.
To są takie specjalne, żeby nie była zaokrąglona, tylko żeby było płaskie dno, żeby było poczucie równowagi, prawda? Ale powiem tak, 90% łazienek, które projektujemy, to są po prostu natryski, jeżeli to jest jedna łazienka.